Rozmawialiśmy z panem wojewodą. Rozmowa poszła w tym kierunku, że się spotkam w najbliższym czasie z przedstawicielami środowiska Armii Krajowej i będziemy szli w tym kierunku, że rozpiszemy nowy konkurs na pomnik ze wskazaniem innych lokalizacji.
A czy wiadomo, jakie to lokalizacje, jakie są proponowane?
Znaczy z mojej strony są proponowane dwie lokalizacje. Albo to miejsce po pomniku Koniewa, co byłoby takim symbolicznym, prawda, jakby rozwiązaniem, albo Plac Wielkiej Armii Napoleona.
Które lepsze?
Moje, moim zdaniem lepsze jest to pierwsze rozwiązanie, bo gdy idzie o Plac Wielkiej Armii, to tam niedaleko jest ten pomnik Chromego, który też jest poświęcony walkom i żołnierzom, więc to byłoby takie może za bliskie. No tam jest, tam byłoby takie symboliczne, prawda, w miejsce Koniewa, Armia Krajowa, ulica Armii Krajowej, bardzo ładny teren, można go zaprojektować bardzo ładnie.
Mhm, dlaczego nie pod Wawelem?
Wie pan, no jak pan wie, pod Wawelem były duże dyskusje na ten temat, więc już nie chcemy znowu wchodzić w te same tory, które już przeszliśmy.